Hola amigos!
Hola amigos! Witajcie w kolejnym odcinku, tym razem łowisko gajdowe w pięknej zimowej scenerii.
Dokładnie, tu zaczęliśmy sezon i możliwe, że tutaj kończymy. To jest jedna z naszych ostatnich zasiadek. Nie mówię, że ostatnia, bo wiadomo, aura jest teraz taka, a nie inna. W grudniu może być jeszcze po 15 stopni, także na pewno, nawet jak będą 2 stopnie, to i tak będziemy walczyć.
Dokładnie, będziemy walczyć, dopóki nie zamarznie woda. Mamy jeszcze w planach gdzieś uderzyć, tylko czekamy, czy pozwolą nam warunki, bo tutaj było ciężko. Już jak przyjechaliśmy, płynęła kra, tam w rogu łowiska woda zamarzła. W nocy było około -2 stopni, padał śnieg, także warunki ciężkie. Zobaczymy.
Pogoda jest jaka jest, pogody nie wybieramy, łowisko zajmowaliśmy dużo wcześniej. Zobaczymy, co się będzie działo, oglądajcie dalej, na pewno będzie zajebiście. Chodźcie, pokażę wam domek. Tu mamy taki przedsionek, to jest fajnie zamykane, tu jest jeszcze taka szyba, że fajnie wszystko widać. Jest kucheneczka na wyposażeniu, także nie trzeba wozić ze sobą żadnych kartuszy, kuchenek. Tutaj mamy taką ławeczkę, tutaj będą posiadówy, przemyślenia <laughs> przeróżne. No i wchodzimy do środka.
A trzeba ten prąd załączamy.
A prąd trzeba załączyć.
Pyk.
Dobrze sobie zrobić zdjęcie najpierw licznika i potem na koniec, nie?
No, bo później... No, od razu zrobię. W filmie w sumie będzie. <laughs> Wy będziecie widzieć. No. Tak to wygląda. Jest klima, mikrofalówka, lodówka, czajniczek, dwa łóżka piętrowe. My będziemy w trójkę. Ja nie chciałem spać na łóżku piętrowym. Nie zdążyłbym do brania na pewno. A tak to rozłożę to łóżko karpiowe, także w domku numer 5 wejdzie łóżko, bo tak to nie wchodziło na ósemce. No i tu macie telewizorek, dekoderek, ale to są takie sprawy.
Torebki jakieś, pizzę sobie można zamówić, jakieś obiadki.
No i teraz creme de la creme, czyli stanowisko. No to słuchajcie, macie tutaj na domku numer 5 dwa pomosty. Elegancko jeden pomost w stronę wyspy i drugi pomost ze schodkami, zobaczcie jakimi.
Ale chodź na chwilę.
Pokażmy widzom, że Łukasz będzie uprawiał tutaj narciarstwo, bo nie ma schodków, tak, znaczy Seba, przepraszam.
Seba.
Seba będzie uprawiał narciarstwo jakieś, bo nie ma schodków. Także mogę, może ślizgiem chodzić.
No, będzie śmigał. No,
Jakiś telemark może zrobi.
my mamy schodki, troszkę chyba mniejszy pomost, ale pomieścimy się na spokojnie.
Tu można rozłożyć na tych kamieniach.
No, no, popatrzcie.
Ja bym wolał na tych kamieniach nawet rozłożyć, bo jak tu wiesz, szron chyci na to, na te deski, to można tu orła wywinąć.
Tak? No. No, no, racja. No ale to sobie obgadamy za chwilę. Słuchajcie, kra poszła.
Która poszła, no.
Była mała kra. Tam coś mamy, widzicie, od czwórki do piątki takie stanowisko, także dość szeroko. Po dwie wędki na spokojnie damy radę. Miejsca już mamy wylosowane. Ja mam lewą stronę, tata ma środek i Seba ma wyspę pod brzózkami, także myślę, że coś fajnego się uda wyłuskać. Tam jakiś lekki spławik, lekki bąbelek jest, także ryba myślę, że będzie żerować. Łódki już widzę wywożą, także my się rozpakowywujemy i co?
Działamy.
Słuchajcie, postawiłem na moją kulkę, to jest mocno squidowa kulka, bez żadnych aromatów sztucznych, 40% squida, bo jest tu mączka po prostu ze squida i squid liver, 40% tych dwóch mączek plus inne dodatki, wiadomo. Także próbuję, no i do tego czapeczka, to jest pop-up, który robiliśmy już na kanale, to jest taki ten pop-up z tym aromatem Bolsena, z Robin Redem. Także coś takiego, taka czapeczka. Zobaczcie, tak to wygląda. Można dać może trochę niżej. O, patrzcie na to. Tak wygląda kuleczka z czapeczką. Także w dalszej części materiału pokażę Wam, bo to jest korkers. W dalszej części pokażę Wam, jak się zachowuje. Trochę przesuszyłem te korkersy, bo zapomniałem o nich na tydzień. No ale co zrobić? Myślę, że kulka spełni swoje zadanie. Na tą kulkę miałem branie nad jeziorem, także mam wobec niej fajne jakieś zamiary, także zobaczymy. Ciemno się już robi, my już kończymy robić zestawy. Ja tak naprawdę już skończyłem. Na drugą wędeczkę oczywiście wjeżdża Apacz. Zobaczę, czy wszystko jest ok przy tym haczyku. No, patrzcie, jak fajnie zbalansowany jest ten haczyk. Pyk. Lekko go tak unosi. Myślę, że fajna, ciekawa praca. Króciutki przypon. Tak próbuję. Zobaczymy. Jak będzie, jak nic nie będzie, to będą zmiany jutro. No słuchajcie, jak widzicie, ciemno już. Chciałem wam tylko powiedzieć, że z wędki będziemy mieć względnie wywiezione.
Kamera też zaparł, jak widzisz.
Pierwszy poranek. Dosypało śniegu. Pięknie to wygląda. Ja zaliczyłem jakieś branie, ale niestety puste. Nic się nie wpięło. Jacek też miał
Wszyscy mieliśmy po pustym braniu, można <laughs> powiedzieć.
delikatne pyknięcia. Zaraz kawusia i próbujemy coś walczyć. Ale sceneria jest piękna. Jastrząb wpatrzony. Sądujemy. Profesjonalny stojaczek mamy na kucheneczce.
Ale nie wieje przynajmniej.
Ale przynajmniej jesteśmy schowani, także wszystko ma swój cel. Tam pływamy. Słoneczko wychodzi pięknie. Zaraz Łukasz polata dronem, to wam pokażemy, jak to wygląda tutaj ta sceneria. No a co? Szukamy różnych, różnych fajnych miejscówek. No a tak od metra do metra 90 jest, tak? Na naszym stanowisku całym, także Łukasz ma najgłębsze rejony, ja mam najpłytsze. Jacek po środku. No i szukamy. Szukamy, walczymy.
Chciałem Wam pokazać mój zestaw. Zestaw jest przelotowy na dirigu, na fluokarbonie i tak on się prezentuje w wodzie. Myślę, że jest petarda.
Co na haczyku?
No. Na haczyku mamy pop-upa number one, tego ciut większego, taki on jest owalny. I już Wam pokazuję, co jest na drugim zestawie. No, dobra. Drugi zestaw jest tak samo. Przelotowo. Tu jest na plecionce. I tu mamy orientala. Oriental przycięty ze sztuczną kukurydzą. I tak on wygląda we wodzie. Taki lekko waftersik się zrobił z niego. I taki efekt był pożądany. Także zestawy wylądują w wodzie. Do tego idzie PV-eczka z pokruszonym orientalem, trochę peletu i trochę soli dałem do tego. Tak to wygląda w łódeczce. PV-eczka z pop-upkiem. Tutaj są pokruszone właśnie frakcje number one. Widać kawałki soli tutaj jeszcze troszkę. Może to zwabi rybę bardziej.
Pierwsze branie Łukasza.
Ale sprint zrobił.
No właśnie tego nie mogłem załączyć, tej kamery.
Aha.
Biedna, biedna kaczusia.
No. Ale wzięła idealnie za pyszczek.
Taki przyłów. No ale w sumie nie mamy nic na obiad, także się przyda.
Masz rękawiczki?
Nie, tu nie mam. Nagrywam.
To weź mi przynieś.
Słuchajcie, było branie, zaciąłem. Łukasz był tam, gdzie się chodzi piechotą. No i widzę, że wychodzi i wołam go, bo ciągnę kaczkę. Ale mu nie mówię. <laughs> I bieg taki ucieszony do brania. A tutaj patrzcie się, jak kaczucha zapięta. Pięknie. Co, a patrz?
No. Teraz najgorsza akcja.
Powiem wam tak.
Jest specjalista.
Jeśli chodzi o wyczepianie różnych dziwnych przyłowów, szczurów, kaczek, to mnie zawsze wzywał.
Zawsze, mamy Jacka. On ma rękawiczki zawsze. Ale patrz jak za dolny dziób. W język?
Kurwa, więc.
O kurde.
O, chłop.
Do tego nie nagrywam. Jeszcze taki zadzior w języku.
Chcesz kombinerki?
Nie wiedziałem, że kaczka ma język. Nie? A wy?
Też nie widziałem. Ale...
Jacek, ale... Brawo Łukasz, ale sprint masz i czodrik.
Na czoda.
A chłopie, tak się tam chlapały w tym twoim miejscu i ja sobie tak wyszedłem z domku, bo ci pikało, nie? A nagle ty, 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 ty. Roleczka. Miałem branie wcześniej, przyjechałem wczoraj wieczorem późnym. Założyłem coś takiego, to jest kulka banan, orzech tygrysi. Jak wiecie, miałem tu swoje PB na kulkę, dokładnie tą. To jest nasz pop-up orzeszek.
Dał mi tutaj wiele pięknych ryb. Odtworzyłem dokładnie ten sam przypon, który wtedy zrobiłem. I jak widzicie, ja na obu wędkach mam naprawdę bardzo małe PV-czki, takie cukiereczki. Tutaj są pokruszone kulki, ten banan z orzechem. A na drugą wędkę rzucam sam pelet w PVC z solą. No i do tego sobie dokładam różne popki. Po prostu postawiłem na popki niewielkie. No i próbuję. Dzisiaj taki jest plan, że cały dzień sobie co 2-3 godzinki będę przewoził. I zobaczymy, coś się może trafi. Także jak widzicie, jest ze mną Ripton. Tutaj mamy fajny, niewielki dystans. Zaznaczyłem sobie 2 punkty na pilocie. No i sobie pływam tam i siam. <laughs> Przebitka musi być. No to jest najlepsza rzecz w tym Riptonie, czyli to, że sobie wkładasz zestaw od góry. I tyle, nie? Do tego tą PV-eczkę. Jak widzicie, minimalizm totalny, bo to jest wszystko, co daje. Taki zestawik leci do wody, tam pod brzuski, na przysłowiową pałę. <laughs> Ale było branie, także pakujemy gagatka i płyniemy.
Jak widzicie, spadł już śnieg, więc sezon powoli się kończy. My będziemy zabierać się za kilka odcinków studyjnych. Wpadłem teraz na taki pomysł. Jeżeli macie ochotę, zadawajcie jakieś pytania, zrobimy jakiś Q&A na kanale. Może Was coś nurtuje odnośnie przyszłego sezonu lub tego. Zadawajcie jak najwięcej pytań, zbierzemy jakieś fajne i podpowiadamy na wszystko w naszej miejscówce do nagrywania w zimie.
Proszę, Łukasz, MasterChef Junior, obraca, Casedilla.
Teraz nagraj, wracam.
No i tak sobie dogadzamy. Rybki nie biorą, ale
Ale jedzenie
Ale my będziemy pobierać.
mamy apetyt.
dokładnie.
Powiedziałbym, że ładujemy tłuszcze na zimę, ale już chyba naładowaliśmy za bardzo.
<laughs> Ambitnie walczymy, nie poddajemy się.
PV-eczka malutka. Trochę dam do łódki odrobinkę tego miksu. Teraz dla Sebastiana zrobię jedną. Powiem wam tak, jak jest wieczór, zawsze staram się zrobić dwie, trzy PV-ki, bo liczę na to, że jakaś ryba weźmie, a później chcę jak najszybciej wywieźć w to samo miejsce. Także przygotowywuję się, dwie, trzy PV-eczki więcej. Popatrzcie, jakie cukiereczki, to można trochę przyciąć. Malutkie.
Dokładnie.
Dam do tego troszkę tych kulek, jeszcze troszkę peletu do łódki, ale dosłownie pół garści. A na drugiej wędce zakładam kulkę Aller 90, bardzo mocno ściętą, powiedzmy 1/4 tej kulki i do tego małego pop-upa Joker. Także myślę, że te zestawy powinny mi przynieść rybkę, zwłaszcza że będziemy teraz sądować i starać się robić to, co na owczarni. Pamiętacie, jak nie, to zobaczcie na poprzedni odcinek, że będziemy płynąć z zestawem w łódce. I jak tylko zobaczymy jakiś ładny łuk, to zrzucamy od razu towar na przysłowiowy łeb. Także taki jest nasz pomysł. Staramy się walczyć i zobaczymy. No już jest naprawdę zimno. Powiem wam, że nic się nie dzieje na tym stawie. Praktycznie u nikogo nic nie bierze. Ale jako amigosi zawsze wierzymy do końca i myślę, że wyjdziemy z tej opresji z rybką, przynajmniej jedną. Taką mam nadzieję i wy też trzymajcie kciuki.
No właśnie, miałem mówić, że musimy to powiedzieć. Trzymajcie kciuki.
Tak zwane bingo z amigosami, czyli musi być w każdym filmie trzymajcie kciuki.
Pokażę wam, na co miałem branie, powiedzmy. Banana nut. Banan z orzeszkiem tygrysim ze Starbajca. Taki popek. Wracam do niego, bo niestety na orzeszka nic się nie podziało. To pójdzie na jedną z wędek tej ostatniej nocy. Tylko muszę go troszkę okroić, bo jest dość duży. To jest szesnastka. A ja zrobię z niego takiego maluszka, dumbbellsika.
O, myślę, że coś takiego. Zaraz wam pokażę, jak na haczyku się to prezentuje. Akurat tutaj mam Roniego. Przynętę założę na bite flossie. Ok. I tak to się prezentuje. Taki dumbbellcik wyszedł z tego. Z 16 zrobiliśmy gdzieś dziesiąteczkę. To będzie na jednej z wędek. O, tu jeszcze mam trochę pasty wolframowej i zaraz pokażę wam co na drugiej. Na drugą wędeczkę też mam obranego Apacha Waftersa, klasyczek, Dirik. Tutaj jest jeszcze taki pozycjoner z obciążeniem. No naprawdę ten przypon fajnie się zacina. Klasyka, praktycznie cały sezon zawsze na mojej jednej z wędek to się znajdowało, także jak mam postawić na jakiegoś pewniaczka, to jest właśnie to.
Słuchajcie, zobaczcie na echosondę. Wypływamy, tak jak mówiłem. Jak tylko zobaczymy jakiś większy łuk, mniej więcej mam azymut dobrany. Jak zobaczymy większy łuk, zrzucam worek PVA z małą ilością peletu Aller Aqua. Do tego dwie hakowe kulki Aller 90 Natural. Nie przypadam za tymi kulkami Natural, aczkolwiek zawsze jak widzę jakąś starą przynętę, to mówię, po coś ją kupiłem, więc
O, coś tutaj jest, jakaś kropeczka.
teraz płynę bardzo powolutku w stronę drugiego brzegu. Około 95 metrów mogę płynąć, więcej to już jest za połową. Także o,
O,
coś tu się
jakiś klocek, <laughs> dosłownie. Jak tylko zobaczycie łuk tutaj gdzieś, to dajcie znać w komentarzu. Która sekunda, to sobie znajdziemy go. <laughs>
widzicie. W zimie naprawdę nie jest tak łatwo o rybę. To już jest nasz taki as, nie? Taki sprawdzony, że faktycznie zrzucaliśmy tę rybę. Według nas ta ryba w zimie się za bardzo nie przemieszcza.
O, coś się zadziało, takie coś. Ale to jeszcze...
Nie, to jeszcze nie to, bo ona płynie wolno, więc powinno pokazać taki bardzo gruby, piękny łuk.
No to trochę sobie tu popływamy.
Nie no, nie czekam na taki aż jak ten, jak tam był, ale liczę na coś takiego trochę lepszego. Ciut, ciut.
O, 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 o.
O.
Lepszego może nie być.
Może nie być lepszego, ale to jest zaś kurde odległość taka. Teraz jest czułość, także próbuję jeszcze.
No dobra.
Powolutku w tamtą stronę. O, jest.
Ale nie, znowu jakiś klocek.
Taki klocek? No ale nie, to jest tu.
Ale to będzie to, tak?
Rzucam to. Tak. Może nie być lepszego miejsca.
Może nie być. Stawiamy na klocka. Stawiamy klocka na klocka.
Ty.
Wpadło. Co?
Mam nadzieję, że taty nie przerzuciłem. Nie, chyba nie.
Patrz jak ten, jak wpadło.
Aha. Czekaj, sprawdzę, gdzie on ma żyłki, ty. Może bym się zagapił. Dobra. Nie wiem, czy nie jestem kasztanem.
<laughs> Ja też nie wiem. Okaże się, jak ja tak będzie przewoził.
Chyba nie, może się minie.
No, dokładnie. Dobra. Kończymy tą zabawę. Nierówną walkę tak zwaną.
Scena.
I wywozimy dalej.
Jak widzicie, już jesteśmy na końcu naszej przygody z Gajdowym. Mamy nadzieję, że to nie jest koniec przygody karpiowej w tym roku, że jeszcze uda nam się wyskoczyć. Pogoda wskazuje, że raczej nam się uda. Także możecie oczekiwać filmów. No co?
Tak, czy nam się uda połowić, tego nie wiemy, no ale warto dać sobie szansę. Spróbować. Zima jest jaka jest. Nie jest to najlepsza pora na karpie. Nie oszukujmy się, ale wiemy, że jakieś pojedyncze ryby na stawie udało się komuś złowić, także szansa zawsze jest.
Szapoba dla tych, co złowili. Myśmy się starali, jak widzieliście, pływaliśmy, kombinowaliśmy, przerzucaliśmy. Naprawdę staraliśmy się i znaleźć tą rybę. No i co? Tak czasem bywa, ale było fajnie.
Nie poddajemy się, będziemy walczyć dalej. Co nas nie zabiło, to nas wzmocni.
Dokładnie. Zawsze jakaś lekcja kolejna.
Dokładnie.
No.
No i co? Będziemy się żegnać.
Czekajcie na kolejne filmy, tym razem w takiej zimowej scenerii w studiu. Będzie tego trochę w tym roku. Już musimy teraz obiecać, żebyśmy się później wywiązywali, żeby była motywacja.
Dokładnie.
Dajcie znać. Pamiętajcie, łapka w górę, sub i do...
Komentarz. No i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się.
Na razie.
Hej.
Cześć.